Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, do nagrania tego szybkiego vlożka, no, striggerował mnie jakiś tam komentarz na Kato Red Pilawce, czyli takiej grupie na Facebooku z nastawieniem red pillowym, ale gdzie powiedzmy admini, założyciele są turbokatolami i tak dalej. I tam był taki artykuł, gdzie pojawił się komentarz, że gościa nie stać na auto. Sraty taty, moi drodzy. Mój kolega, grubo przed 30, no pomijam jego codzienny samochód, ale kupił sobie na potrzeby jakiegoś tam treningu na torze samochód, którego nie będzie mu za bardzo szkoda, czyli Honda Civic z końca lat, no, z drugiej połowy lat 90., słuchajcie, wstępnie przygotowaną do latania na torze, tak, już. Czyli jakieś tam zawieszenie sportowe miała, on musiał zainwestować tylko w semi-sliki, fotel, który by jego tyłek sportowy, który by jego tyłek zmieścił, jakieś pasy już chyba, pasy szelkowe i tak dalej. Ale sam samochód kupił, słuchajcie, za 1600 zł. Samochód do tej pory jeździ i nic mu nie jest. Inny z moich kolegów szacownych, no co tam wiele by gadał, Mateusz z patriarchatu.pl kupił sobie samochód, słuchajcie, Fiata Uno z lat 90. za bodajże 700 zł i w toku jego eksploatacji przez 2 czy 3 lata dołożył do niego jakieś tam 2 czy 2,5 tysiąca złotych. Mateusz, correct me if I'm wrong. A jeszcze inny kolega też z kręgów, powiedzmy, chłopaków, powiedzmy Red Pill MGTOW, kupił sobie, też młody człowiek, 20 parę lat, kupił sobie do jeżdżenia, słuchajcie, Cinquecento z lat 90., też za jakieś śmieszne pieniądze, typu tam 1000 zł czy coś takiego. Auto jeździ i nic mu generalnie nie jest. Mało tego, to jest 700, która pali tyle co nic, tam poniżej chyba 5 litrów przy spokojnej jeździe. Moi drodzy, jeśli macie takie nastawienie, że żeby kupić samochód, to musicie, nie wiem, wydać 50 czy 80 tysięcy, bo innym samochodem się wstyd pokazać na mieście, no to gratulacje. Samochód nawet taki tani <laughs> daje przede wszystkim wolność, mobilność i możliwość pojechania gdziekolwiek bez polegania na wszelkiego rodzaju zbiorkomach, Uberach i tak dalej. No, na rowerze nie wszędzie dojedziecie, nie w każdą pogodę i tak dalej. To samo się tyczy motocykli, tak? Nie stać mnie na motocykl. No tak, no pewnie można pójść do salonu Harley'a i wyłożyć 80 koła na dzień dobry. A można, słuchajcie, kupić motocykl, od którego zaczynali od 20 paru lat przynajmniej Z moich obserwacji. No większość motocyklistów zaczynała od tego motocykla. To jest Suzuki GS500E, które ma tam coś koło 40 koni, dwa cylindry. Jest generalnie bardzo trudne do zabicia, bo to jest prosta konstrukcja, niezawodna, japońska. Ten motocykl ma teraz w granicach 20 paru lat i dalej można kupić jeżdżący całkiem dobry egzemplarz za, nie wiem, za 3000 zł, za 3,5 tysiąca złotych, czyli słuchajcie, w cenie roweru, tak, średniej klasy. Zatem no nie ma co marudzić, że ojejku, nie stać mnie na samochód i jestem biedny, uciśniony. Trzeba trochę poszperać w necie, poczytać, które samochody się nadają, tak? Niektóre są tanie z jakiejś przyczyny, bo na przykład bardzo się psują i ludzie je sprzedają, bo nie mają już zdrowia do eksploatacji tych pojazdów, a są takie, które po prostu nie są zbyt prestiżowe i chodzą po prostu jako zwykły, codzienny tak zwany dupowóz za parę set złociszy, czy za, nie wiem, parę tysięcy złociszy. Także dla każdego człowieka, dla którego mobilność i niezależność jest wartością, samochód się znajdzie, tylko trzeba zrobić research, tak, moi drodzy, obejrzeć kilkanaście pojazdów, umówić się z kimś, kto może ma lepszą wiedzę, tak, odżałować te 1000 czy 2 czy 3 i nie ma problemu, no, moi drodzy. Nie żyjemy w czasach, gdzie po prostu samochód jest dobrem luksusowym, samochód bo potrafi kosztować tyle, co jedna para dobrych butów kowbojek, tak? Tak, dobre kowbojki kosztują od 700 do 1500 zł i w tej cenie można kupić samochód. Także proszę mi przestać tutaj marudzić, tylko szperać informacje w necie, dowiadywać się, co jeździ, co się psuje, ewentualnie brać na klatę jakieś takie rzeczy, odłożyć sobie pieniądze, że kupię, jak się zepsuje, to się naprawi, tak? Tylko trzeba wiedzieć, co się w danych modelach najbardziej sypie. Słuchajcie, dobra, już gadam dosyć długo, nie ma co te tematu specjalnie rozwlekać. Kto lubi słuchać moich vlogów, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę, za komentarz, bo komentujcie, komentujcie, bo komentarze to jest sól tego kanału. Kto jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam do subskrypcji. I teraz tak, Kończąc tylko temat. Jeśli uważacie, tak, że samochód to jest jakiś wehikuł do nie wiem, podnoszenia waszej wartości w percepcji ludzi, no to nigdy was nie będzie stać na taki samochód, bo wyścig zbrojeń trwa i jak ty będziesz miał samochód za 50, 70, 80 tysięcy, to inny będzie miał za 150, 200, 300 tysięcy. Tą metodą, sorry, ale się nigdy nie osiągnie celu, tak? Poza tym współczesne samochody, włącznie z tymi drogimi, są drogie w serwisowaniu, moi drodzy. Czekajcie, zamknę szybę, bo tu ktoś idzie do samochodu. Współczesne samochody, takie zwłaszcza wyprodukowane po 2005 roku, są tak projektowane, żeby bardziej je serwisować, moi drodzy, niż nimi jeździć, tak? Słuchajcie, ja tego busa, którego mam, on oczywiście nie jest idealny, trochę pije olej, tu i ówdzie ma trochę rdzy, ale jak na 20 tam paroletni samochód uważam, że jest całkiem niezły i kupiłem go, słuchajcie, za dychę, tak? Za 10 koła, tak? Czyli za dwie, powiedzmy, średnie krajowe. Zatem, moi drodzy, da się. Da się, tak? No i tyle, no i tam tym, powiedzmy, optymistycznym akcentem nara.